Witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku Wiedźmina. E, Powiem szczerze, już nie pamiętam, który, albo siódmy, albo ósmy. Jakoś tak. Może nie, szósty chyba był, nie wiem. Dobra, więc odre- on, nagrywam od razu po tym odc- po odcinku poprzednim. Postaram się je wszystkie dzisiaj wrzucić, ale niczego nie obiecuję. <clears throat> Dobra. Więc idziemy, ale my idziemy teraz do domu. A może byśmy poszli do Harena? Z tego co pamiętam, on ma problem chyba z utopcami? Nie jestem pewien. Zrestartowałem super, zaraz zobaczę, kurde, ta ręka. Ale nie wystartowałem go, czekajcie chwilę. Okej. Idziemy do naszego Harena, z tego co pamiętam. O, to to jakiś Chiwaj. Ja wiem, kto to jest, ale wy nie. A się rozpadało. Coś z niego drwią. Chyba rasizm.
Łapy precz od ludzkich kobiet, krasnalu.
E, od ludzkich kobiet.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
A, miłośnik nie ludzi, co?
Właśnie nie.
Schowaj broń, chłystku, i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
Hardy się znalazł. Dobra, chłopaki, na niego ubić to dziwadło.
Co za debil walczy z Wiedźminem.
Sami tego chcieliście.
Chiwa już nie może zginąć, Zoltan. On jest nieśmiertelny. Przy, przeczytałem przez chwilę Rasta i tak to what the fuck. Chodź tu.
Na pochybel, skurwysynom!
Dobrze powiedziane, okej. To jest najlepsza. Dziękuję.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt?
Geralt?
To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało? Nie wyglądasz najlepiej.
Oj, przepraszam.
Mam nadzieję, że ci nic nie Robili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych.
Oczy do żywych, pięć lat nikt go nie widział.
Pięć lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo.
Kurde, dużo mam tych kumplów.
Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Ym.
Wyglądasz jakby...
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarze to kupcy, którzy sprzedają im broń.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem.
Będę...
Dzięki.
Zoltan, muszę...
Dobra, to się myga. A nasz kolega ha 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 Haren. Tu, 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 tutaj będzie. No dom ha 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 Harena. Zapisywanie, zapisywanie, zapisy. Zapisy, pisy, pisy, pisywanie. Chciałem w inwentarz. Nie mam, nie mam. Muszę, muszę jeszcze wyjść na chwilę. Po, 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 powitać, zacznę.
Powitać, po, po, powitać za...
Kim jesteś?
Haren...
A co?
Oczy...
Eee,
Obcy nie...
kurde. Zapomniałem założyć ten sygnet. Dobra, teraz.
Obcy nie są tu mile widziani.
B, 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 e, cz, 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 cz. Musimy wyjść i wejść. Albo bym zepsuł grę. Haha. E, głupi mikrofon.
Oczywiście przy... przy...
Oczywiście.
Oczywiście.
Jakoś...
<laughs>
Symbol wie, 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 wie.
Przysłał.
Nocą z rzeki
Pomogę.
słyszałem prze...
Żegnam.
Dobra. Że, że, żegnam. Nocni goście. Dobra, znowu, dlaczego wszystko w nocy się dzieje? Ale nie, chciałem jeszcze tu, o mam to co chciałem. Kości. K- k- kości. Utopiec. Tak rzecz biorąc, to jeszcze w sumie utopce mogą być. Chyba do siódmej, nie jestem pewien. Albo, albo do ósmej. Hawekarzy. O Boże, ciekawe ile jeszcze tych utopców jest. I dziesiątkuję ich rasę całą jak bargestów. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze raz. No ile jeszcze ich tych utopców będzie? No szybko, wyłaźcie. No kurde, już koniec. Widzicie? No siódmy jest czas bezpieczny. Kurwa. Pindole. Dobra, ognisko. Mamy trzy nowe talenty, tak? Siedem? Nie wiem. E, możemy wziąć zawsze. Wytrzymałość mamy? Tak. No to siła.
Wiem, że siła się może przydać i art, bo art jest naprawdę bardzo mi... Dla mnie jednak jest jedną z ważniejszych. Dobra, i teraz drugi. Inteligencja na poziomie pierwszym, Boże. Okej, dobra, to do północy. Zobaczmy, jak stoimy z czasem. Czasu a czasu. Dobra, załatwię tych nocnych gości. Ciekawe, ile mi utopców tak naprawdę brakowało. Do wszystkich ubicia. Już mi się wystartowało, tak powiem. Jeden. Dobra. A to kto? Wyglądają na elfów.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duan Zwadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Haren.
Posłuchaj.
Domyślam.
Dobrze się...
Pracuję.
Chyba nie chcesz umierać?
To nie ma znaczenia.
Zabijemy ciebie, a później Harena. Zabiję cię, włochata małpo!
A, A do niego to chyba akurat styl silny. No to już mamy pierwsze utargi ze Scoia'tael. I gdzieś jeszcze. Łucznik. No. Jeszcze jeden Scoia'tael. No, jeszcze jeden. Oni mają takie same odzywki jak w piątym rozdziale. O, to ja już mam takie coś? Kurde, nie mogę jeszcze. Patrzcie na to. Jak się tak długo, to taki bardzo mocny art wychodzi. Chyba na piątym to dopiero jest, nie jestem pewien.
I przywódcą tutejszego podwyzium komand wszystkich jest Iwin. Taki mini spoiler, spotkamy go w drugim akcie. Chyba w Gaju Druidów. Tak. Dobra. Ha, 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 Haren, bro, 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 bro. Wy, Wiedźminie.
Wiedźm.
Z...
Elfy?
Spodziewali.
To...
Nie wiem. Tak. Nie dogada.
Dobra, pitu, pitu.
Nie będę.
O...
Gdzie?
Za...
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga. Nale...
Po, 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 popytam. Może uda mi się.
Dobra. dwieście orenów jest już nasza. Jak z kasą stoję? sześćset dziewięć, nieźle. Goodbye, utopiec. Beczka. Debeczka. Dobra. Hmm, iść do Mikula czy nie do Mikula? Może Mikula jeszcze załatwimy, a Oda będzie w następnym odcinku, bo na Oda to trzeba coś specjalnego. Panie Gerwald. Raczej tak, teraz Mikula załatwimy. Później Oda i odbierzemy nagrodę od Lojwandera. Z tych Lojwanderów. Mam w dupie utopców. Oczywiście w cudzysłowie, bo w dupie chyba nie mam ich. Bargest. A później będę się bawił w tego. Później się będę bawił w zielarza. Żeby w drugim akcie, żeby kolekcjonować te jaskółki i tak dalej. Mikul. Powitać, powitać.
Stać! Czego?
Jak to czego?
Nie można do miasta. Jest ta, no... Kwarantanna.
Krawantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna na...
Dowódca wie, ja po...
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich.
Nie wiem.
Wpuszczasz kogo?
Jak glejt pokaże.
Rozumiem.
Wielebny wie, że tu jest.
O...
Nie wierzę.
No. <laughs> Miklu ma zarąbiste. No.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Łognia. Od jednego?
Wielebny mu...
O...
Martwiej...
Ano... Pa...
Chyba guli.
Martwiejc.
Proszę.
Jestem Wiedźminem.
Dobrze, panie.
Bywaj.
Chyba guli, nie martwiejca jakieś. Wymyśla słowa. Dobra, idziemy. Czekajcie. Okej. Może jeszcze w tym odcinku? Nie, w tym odcinku już nie odbierzemy nagrody od naszego, jak on się zwał? Lojwandera. Z tych Lojwanderów. Boże, nienawidzę bargestów. Okej. Chyba mnie goni. Ciekawe, jak długo mnie będzie gonić. Chyba go zgubiłem. A jednak nie. Dobra, zaraz go zgubię. Boże, dlaczego ja? Fajnie, cieszę się niezmiernie. Jeny, ile tych... Dobra, zapisana. I wszystko ok. Inwentarz. Jaskółki się napijmy. Panie Geralcie. Nie księgi. Znowu się czegoś innego napił. Czy prawie przycisk myszy tak ciężko jest się napić? No. No, wchodź tam. Wbijasz. I tu spotkamy pewne zwłoki pewnej kobiety o pewnym imieniu.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
No. Ale wam nie powiem, jaka tu kobieta, kto to jest. Mam kot. Nie mam kota. Jezus. Będę się po ciemku znowu błąkał. Choć i tak znam rozkład tutaj. Chociaż art mi trochę oświetla. Chyba jest jeszcze drugi gul, no. Przerzucimy się chyba na styl. Jak wszystkie to wszystkie, niech obrywają. Jeszcze jeden gul. Dobrze, jesteśmy po przerwie, więc praktycznie was nic nie ominęło, tylko to, że wziąłem znak nowy Igini. Dobra, ale weźmiemy jeszcze szczątki, pozbieramy. Ciało. Uuu, reń. Szczątki. I to będzie chyba już tak, już jest. Ale może jeszcze pozbieram trochę, może się jeszcze kiedyś przydadzą. Więc wiecie, lepiej pozbierać. Tam dalej też są góry, ale to już nie nasza sprawa. Dobra, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i na razie, cześć!